Cześć, witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do kolejnego, kolejnego materiału, w którym skupię moją uwagę na jednej konkretnej hordzie. Jest to horda z pociągu śmierci. Wiecie co, jej liczebność to jakieś pięćdziesiąt świrusów. Teraz tak, jej lokalizacja. Mm, mamy Copelanda, mamy Boozera i ona jest tutaj u góry. Jest bardzo łatwo to, to, to znaleźć, jak już tutaj macie mapę odsłoniętą. Jest tu stołówka w tym miejscu, e, ośrodek Nero i most, na którym stoi ów pociąg. Wszystko, co będzie nam potrzebne, kochani, to jest jeden atraktor, jeden wabik. Więc ruszajmy. Wykorzystamy tamtą ciężarówkę, tylko najpierw musimy ich troszeczkę tutaj, musimy ich tutaj troszeczkę rozjuszyć. Oddalamy się od tej cysterny i, i wszystko, co musimy zrobić, to ją po prostu zdetonować, jako że horda jest niewielka, tak jak mówiłem, pięćdziesięciu świrusów, ta cysterna wszystko załatwi. Także e, to jest pierwsza metoda. E, przejdźmy do metody numer dwa. No dobrze, moi drodzy, oto metoda numer dwa e, jest bardziej zasobożerna, ja bym tak rzekł, chociaż jest to metoda z ukrycia, ale jak ta metoda z ukrycia, potrzebujemy wabików i potrzebujemy co najmniej granatów fragmentacyjnych, ewentualnie bomb rurowych, więc podejdźmy teraz do tej drugiej lokacji, z której będziemy zajmowali się tą hordą. Oni sobie siedzą w wagonie. Tak jak poprzednio, robimy to za dnia. O, tutaj jeszcze sobie możemy rurkę wziąć. Przyda się do bomby rurowej. No i my sobie staniemy tutaj w tym miejscu i na razie na dzień dobry rzucimy jednego flashbanga, jeden granat błyskowo-hukowy, tylko po to, wiecie co, żeby przyciągnąć ich zainteresowanie. Na razie, następnie bierzemy, przygotowujemy sobie wabik.
O, jak ładnie wyskoczyli. Rzucamy im wabiczek i przygotowujemy sobie granata. A gdy ekipa się rozbierze, rzucamy jeden, drugi. No i teraz może jeszcze jeden wabik, żeby resztę ściągnąć tam. I jedną bombę rurową. I to załatwia całą sprawę. Oto i druga metoda. Także ja preferuję oczywiście tą pierwszą, bo mniej zasobów e, zużywa. Aczkolwiek jakby ktoś się chciał poczuć pewniej i miałby zasoby, no to zawsze ta druga jest trochę bezpieczniejsza. Dzięki kochani, dzięki za waszą uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!